Mieliśmy dom ubezpieczony na dziewięćset tysięcy, dostaliśmy tylko dziewięćdziesiąt.
Jaka w tej chwili jest u Państwa sytuacja? Czy udało się uzyskać zapomogę, którą on, rząd obiecywał, czyli te pieniądze od stu do dwustu tysięcy złotych na odbudowę?
Tak, tak. Był tutaj, była u nas taka jakby kontrol, która to wszystko ocenia. Przyznano nam sto sześćdziesiąt tysięcy. Tych pieniędzy na koncie jeszcze nie ma na razie. Dzwonili do nas, że mają być one na dniach. Zobaczymy, jak się do tego odniosą. Wiadomo, to dwa tysiące i osiem tysięcy też to dostaliśmy, więc jeżeli chodzi o rząd, no to wywiązali się z umowy. Nie mamy szkody całkowitej, więc mamy sto sześćdziesiąt tysięcy przyznane.
A jeśli chodzi o kwestię ubezpieczyciela,
Jeśli chodzi o kwestię ubezpieczyciela, że aż się zaśmieję, mieliśmy dom ubezpieczony na dziewięćset tysięcy, dostaliśmy tylko dziewięćdziesiąt. Więc tak naprawdę są to śmieszne pieniądze, za które nic nie zrobimy.
jak to tłumaczą?
Że tyle nam się należy. To są ich, to są ich tłumaczenia, gdzie poszlibyśmy z nimi do sądu, wiadomo, ale na to też trzeba mieć fundusze.
A Państwo robili jakąś swoją ekspertyzę tutaj niezależną?
Yy, mamy, ale zrobiliśmy tylko ekspertyzę odnośnie sprzętów, które należały do firmy po prostu. Więc za same sprzęty, które należały do firmy, wyszło nam sto sześćdziesiąt tysięcy.
No czyli nijak się to ma do tych dziewięćdziesięciu, które proponuje.
Tak. Bo to było tylko jeżeli chodzi o firmę, a nie jeżeli chodzi o dom. Dom jest podzielony na dwie części, bo jest nasz i naszej teściowej.
Jasne.
To jest nasza strona, gdzie mieszkaliśmy z dwójką dzieci.
Aha, o Jezu.
Są, tu był pokój dziecka, musieliśmy wyburzyć te ściany i tu mieliśmy jeszcze oddzieloną kuchnię. Więc tak to wygląda.
No to dziewięćdziesiąt tysięcy tego na pewno nie pokryje.
Ale to jest dziewięćdziesiąt tysięcy na naszej, na teściowej. Jeszcze was zaprowadzę do teściowej domu. Tu był pokój córki, lat trzynaście. To taki sam stan jak, jak sypialnia.
Jakąś zbiórkę prowadzicie, tak?
Tak, mamy zbiórkę utworzoną. Niestety już teraz na tym etapie ona stoi w miejscu. Jest tyle zbiórek utworzonych, że ludzie wpłacają.
Trudno się przebić.
Tak, trudno się jest bardzo przebić, tak, racja.
Jasne.
No paradoksem jest to, że dwa miesiące przed powodzią skończyliśmy remont, bo my tutaj <clears throat> mieliśmy salon. Tu był salon, ale chcąc stworzyć pokój dla naszego czterolatka, który ma autyzm i potrzebuje swojej przestrzeni, tu mu zrobiliśmy pokój. Więc on ucieszył się, pocieszył się z tego pokoju dwa miesiące. Na remont wydaliśmy trzydzieści pięć tysięcy. Jedyne rzeczy, jakie nam zostały, to są te w łazience. Jedynym plusem tego wszystkiego jest to, że jak wał tamy puścił, no to u nas ta woda trochę spadła. Ale mówię, my tydzień czasu przed domem, póki nie załatwiliśmy swojej prywatnej koparki, mieliśmy wodę.
Mhm.
I to wody było po kolana.
Rzeka sobie zmieniła koryto, nie dało się wejść do domu, bo jakby się otworzyło drzwi, to wszystko by wpadło. A i tak mieliśmy wodę, byłoby jej jeszcze więcej.
Czyli ewakuowaliście się wy, dwójka dzieci.
W sobotę. Y, cztery psy i dwa koty.
Właśnie, jeszcze psiaki i koty.
Wszystko do busa, najpotrzebniejsze rzeczy. Co się dało, to żeśmy na górę wynieśli. Choć nie mieliśmy pewności, że ten dom po prostu nie, nie poleci. No i tutaj łazienkę też żeśmy zostawili, no żeby... Bo teściowa mieszka sobie na strychu. Nie chciała stąd iść, poza tym ktoś to musi być, żeby suszyć.
Okej.
I ona się podjęła.
A, czyli jest cały czas, tak? Teściowa została.
Teraz jej nie ma, ale mieszka tutaj.
Okej.
Teraz pojechała ze starszą córką do Kłodzka.
No tak, no starsze osoby nie chcą się mimo wszystko wyprowadzać.
Nie, nie, ona mówi, że ona tutaj będzie ze względu na to, żeby to w jakiś sposób osuszać i tak dalej, nie?
Jasne.
Bo ogólnie chcemy stąd uciekać. Myśleliśmy, że za pieniądze z ubezpieczalni kupimy sobie ziemię i po prostu będziemy się gdzieś budować, ale gdzie my kupimy ziemię za dziewięćdziesiąt tysięcy?
Mhm.
I to na dwa domy, dla nas i dla teściowej mojej.
No nie, no. Nie ma szans.
Mm-mm. Człowiek płaci całe życie, żeby w razie jakiegoś wypadku, nieszczęścia mieć te pieniądze. My nie oczekujemy całej kwoty.
Tak.
Nie, nie, nie. Po prostu, żeby to było na chociaż kupienie ziemi i postawienie tych fundamentów.
O jakim ubezpieczycielu mówimy? To kolejny przypadek.
Nie jeden.
Mhm, tak.
Nie jeden. Nie wiem, czy oni się boją bankructwa, czy o co chodzi, ale <laughs> nie po to człowiek płaci całe życie, żeby oni dali coś na otarcie łez. Nie?
Oczywiście, no, zgadza się.
Bo za to, to ja nawet nie wyremontuję tego domu. Przecież tu trzeba wszystko robić od początku. Mimo tego, że mogą nas stąd wysiedlić, zapłacić nam bardzo małą kwotę za wysiedlenie, tylko żeby się nas pozbyć. Taka jest prawda.